Nie powiedziała w twarz albo w twarz nie powiedziała, że tak powiedziała, to znaczy, że nie było, nawet jak było.
Denis, jesteś chyba jednym z najbardziej oczekiwanych powrotów do klatki. W wywiadzie mówiłeś, że ważna jest dla ciebie lojalność i czujesz się dobrze jako zawodnik High League. Rozumiem, że wiążesz przyszłość z tą organizacją.
Oczywiście, że tak. Jestem osobą lojalną i się tego będę trzymał. Nie jak kolega Chorągiewka.
No właśnie, no to może od razu przejdziemy do tego tematu, bo padło tyle ciekawych słów. Chorągiewka w kierunku Alana poszły też słowa typu e-confident i tak dalej.
Się prostuje <laughs> już Don Diego.
Niedługo będziemy wydawać słownik Denisa Załęckiego, ale zanim do tego dojdziemy, po walce z mniejszym Alanem staje przed tobą rywal, który jest większy. Pytanie, czy jest dla ciebie też większym wyzwaniem i czy czujesz do niego respekt jako do sportowca, jako do przeciwnika?
Moim zdaniem jest to jeden z lepszych zawodników w Polsce. Jest to mistrz walk na gołe pięści, jest to kilkukrotny mistrz świata, K1 czy full kontaktu. Także będzie ciężka przeprawa, ale idę po zwycięstwo, także pełen szacun za osiągnięcia sportowe, także
Przerywając ci delikatnie, to, co wymieniłeś, tylko poświadczy, że twoje miejsce w szeregu jest daleko, daleko, daleko z tyłu.
klatka nas zweryfikuje. Tu już nie będzie klękania, odpoczywania, będzie dobijanie, także szykuj się.
Si, senior, tylko pamiętaj, że trzeba szybko klepać, bo ja nie będę tak odpuszczać łatwo.
Spokojnie, ja nie klepię, ja nie klepię, ja nie klepię, kolego.
Polecę do spodu.
Musisz mnie ciężko odciąć.
Dobra, to bo z tego, co wiem, nie chcesz pójść do mojej szkoły, to pójdziesz do szkoły...
Jedyna możliwość na zwycięstwo. Do szkoły klękania nie będę chodził, sorry.
To pójdziesz do szkoły klepania, do Marcinka Najmana, tak? I on cię nauczy, jak klepać. <laughs>
Najman będzie skręcił w 5 sekund w parterze. <laughs>
No ale ja wcale nie powiedziałem nic innego, że on cokolwiek, że ja mogę z nim wygrać, coś. Ja po prostu powiedziałem, że możesz iść do jego szkoły, nauczyć cię klepać. Jeszcze masz miesiąc, stary.
Za miesiąc zobaczymy, kto będzie klepał.
Okej.
No właśnie, Don Diego, jesteś mistrzem kickboxingu, prawdopodobnie najlepszym zawodnikiem walk na gołe pięści w Polsce, teraz debiut w MMA. Widziałem komentarze, że możesz być odkryciem tego roku, jeśli chodzi o polskie MMA. Zgadzasz się z tym? Zgadzasz się, że to jest dla ciebie nowa droga, w której możesz odnaleźć się bardzo dobrze?
Ja odnajduję się generalnie, jeżeli chodzi o sport, odnajduję się bardzo dobrze we wszystkich sportach, tak? Jako dzieciak trenowałem różne dyscypliny i tak kultywuję to do tej pory, więc otwieram się też na nowe dyscypliny i też dzięki High League'owi otwieram się na nową formułę, czyli MMA, z racji takiej, że nasz kochany Denisek poprosił o to.
No właśnie.
Wybłagałeś o tą walkę, no ale daję ci tą możliwość. Także ciesz się, dziękuj.
Jak już mówiłem na kamerce, kłaniam się nisko po same piździsko, mój kolego.
No właśnie chciałem cię o to zapytać.
Szacun, szacun.
<laughs> Don Diego, czy to bardziej, czy odczuwasz, że to właśnie bardziej High League, bardziej Malik dał ci tę szansę, czy rzeczywiście bardziej przeciwnik? Bo on mówi, że tak naprawdę wykrzykałeś, wybłagałeś, wypłakałeś sobie tę walkę, na którą ze względu na, nie ze względu na umiejętności, ale ze względu na zasięgi nie zasługujesz. Więc czy rzeczywiście jesteś tutaj po to, żeby się wybić na Denisie?
Ja powiem tak, nie wierzę w żadne słowa pseudoprawilniaków, a kolejna kwestia jest taka, że to nie Denis mi dał tą możliwość, tylko federacja, to po pierwsze.
Oczywiście, że tak.
Po drugie, to gdybym nie zawalczył o to, bo myślę, że w ten sposób trzeba to określić, gdybym nie zawalczył o to i nie skomentował publicznie Denisa wybryków, tych lipnych zachowań podczas konferencji i po walce, no to by do tego nie doszło, tak?
Które zachowania uważasz za lipne? O czym mówisz?
No, takie, do których mam nadzieję dzisiaj nie dojdzie, że nie zmięknie mu fajka i nie przyjdzie mnie tu bić.
Jak nie będziesz pajacował, to nie dojdzie. Jak będziesz pajacował, to dojdzie. Prosta, krótka piłka.
Denis, ale ty już czerwony się robisz.
Tacy są dzisiaj koledzy.
Ja już widzę, że już tam się gotujesz, stary.
Tu kolega, tu kolega dobrze życzy, zobaczy pieniążki, zobaczy, że może się na moim nazwisku wybić. Od razu, kurwa, w internecie hejtuje.
Ja już ci powiedziałem, Denis, nie mierz wszystkich swoją miarą, okej?
Tacy są dzisiaj koledzy z sprzedajni. Ale ty tak zrobiłeś, ziomek, no to o co ci chodzi?
Pamiętaj o tym.
Dlaczego mierzę wszystkich swoją miarą?
Za każdym razem, ja wiem, że
Tak właśnie zrobiłeś. Byłeś moim kolegą, umawialiśmy się na walkę na mojej federacji The War, walk na gołe pięści. Później gdzieś indziej. Na chuj wstawiałeś ten filmik. Czemu nie napisałeś do mnie?
powiem ci tak.
Byśmy zawalczyli na hali, bym ci załatwił walkę.
Dobra, odpowiem
Bez żadnego problemu. A zacząłeś mi ubliżać, kurwa.
ci na twoje pytanie. Po pierwsze, nie byliśmy kolegami, byliśmy znajomymi. Rozpoczęło się to od tego, że na Gromdzie nikt nie chciał ci pożyczyć ochraniacza na krocze, więc podbiłeś do mnie. Dla mnie to żaden problem, nie przerywaj mi.
Nie przerywam ci.
Podbiłeś do mnie, pożyczyłem ci ten ochraniacz w momencie, kiedy przegrałeś ty finał z Wasylem. Zamieniliśmy się w przejściu, znaczy się oddałeś mi ten ochraniacz, poszedłem walczyć z twoim kolegą Krystianem, z Tysonem. I w sumie na tym rozpoczęła się nasza relacja, później nie mieliśmy tak naprawdę żadnej, wymieniliśmy kilka zdań na Instagramie. Ogólnie to życzyłem ci dobrze, nie? Generalnie rzecz biorąc, życzyłem ci dobrze, ale nie uważam, że mieliśmy jakąś koleżeńską relację. Życzyłem ci dobrze i summa summarum, tak, racja, mieliśmy zawalczyć na The War, ale ze względu na warunki kontraktowe miałem zakaz konkurencji, no to razem, owszem, razem próbowaliśmy to jakoś obejść. Nie udało się, więc stwierdziliśmy, posłuchaj, kolejna kwestia to była...
Jak się nie udało? Wszystko było ogarnięte, kolego. Ale czego mam słuchać twoich farmazonów, jak ty zmyślasz, gościu?
Posłuchaj, kolejna kwestia to była taka, że dogadaliśmy my, między sobą dogadaliśmy walkę na bifie, tak? Czyli
Nie między sobą, tylko między menadżerem, między szefem tej federacji, więc już chuja nie pal, kurwa.
K1 na małe rękawiczki sobie umówiliśmy się i wtedy było tak. Rozmawiali włodarze ze mną, rozmawiali włodarze z tobą. Tak, to w ogóle wyszło tam, znaczy tak, od początku to nie miałem z tobą walczyć, ale wyszło tak, więc stwierdziliśmy, że dobrze, zawalczymy razem.
Ale był jeden warunek. Na każdą organizację, na każdą zawodową walkę muszę mieć zgodę organizacji Gromda. Skoro nie dostałem tej zgody, znaczy, że walki nie było. Ty już zacząłeś w kuluarach gdzieś tam już przebąkiwać, że będziesz walczyć z dobrym zawodnikiem, że prawdopodobnie, że z mistrzem świata i tak dalej. No generalnie już tam nie będę powtarzać, bo nie pamiętam tego dobrze, ale już zacząłeś odkrywać karty, gdzie tak na dobrą sprawę nie mogłeś odkrywać kart. I kolejna kwestia taka, przed chwilą powiedziałeś tu o lojalności, a chciałeś wyjebać wała, walcząc dla innej organizacji, podpisując wcześniej kontrakt z High League'iem.
Ale ja tutaj miałem zgodę od High League'a. Więc kurwa, chłopie, co ty w ogóle gadasz?
No widzisz, no widzisz, no widzisz, no to tak, miałeś zgodę, ale to znaczy...
Miałem przyzwolenie, że mogę zawalczyć.
No tak, no dobra, no okej, czyli lojalność, tak, powiedziałeś, że jesteś lojalny, okej, czyli nawet nie zawalczyłeś na...
Także więc co ty gadasz za głupoty? Dla Afrykowej Federacji innej nie będę walczył. Chyba że High League mi pozwoli, to jest inna sprawa.
A, dobra, sorry, sorry,
Na
Tak, mówił w
dobra, sorry.
walki sportowe mam przyzwolenie.
wywiadzie.
Tak samo.
To tego albo nie dosłyszałem, albo nie dopowiedziałeś.
Jeszcze raz, jeszcze raz, Pawłowski.
Mówił w wywiadzie, że jeżeli się dogada z Malikiem i jeśli chodzi...
Znaczy mi tutaj chodziło, wiesz, o federacje inne niż frikowe. Jeżeli mówisz o frikowych, okej, spoko, nie ma tematu.
Lojalność to jest coś takiego, że nie pójdziesz i nie zdradzisz. Rozumiesz?
Tak, tak, rozumiem.
A jak jest zgoda od szefów, no to dlaczego nie mogę iść gdzieś indziej?
No to, ale no to widzisz, skoro u mnie nie było zgody, to nie ma walki, tak? A ty już zacząłeś mówić, że walka jest. I to był ten problem.
Ale ty sam mówiłeś, że jest zgoda, sam mówiłeś, że jest pozwolenie, sam kurwa obeszliśmy to, że na piąstkówki. Także ty jesteś kurwa...
O, powiedziałem ci,
No właśnie, słynne piąstkówki.
że ja wyrażam chętnie zgodę.
On jest zakłamany po prostu i tyle.
Powiedziałem, że wyrażam zgodę chętnie, tylko musimy załatwić sprawę z frajerami z Gromdy, tak? <laughs> Cytując.
Chyba po raz pierwszy jest taka sytuacja, że jesteś skazywany przez bukmacherów na porażkę. Czy wywołuje to w tobie złość, może strach?
Nie, tu kolega ma większą presję niż ja, bo dostanie w pierdol, tak jak on to mówi od amatora. Także
<laughs> Denis, w ogóle taki małomówny dzisiaj jesteś, bo tam chyba rajty przerysane są.
zobaczymy. <laughs> Za nudny jesteś, żeby z tobą coś porobić.
Don Diego to...
Cóż poradzę, w ringu nie będzie nudy. Znaczy się w klatce, przepraszam.
No to na pewno nie będzie nudy.
Don Diego...
Będziesz kwiczał, będziesz leżał, kurwa.
Tam.
O, dokładnie tak.
Mój Boże. Don Diego, pytanie do ciebie w takim wypadku. Na pewno oglądałeś walkę Denisa z Alanem. Jak to wyglądało z punktu widzenia sportowego? Jak to wyglądało z punktu widzenia rozrywkowego, prywatnego? Jak się bawiłeś?
Nie oglądałem tej walki, niestety muszę ciebie zasmucić, ale jakieś tam...
O, a to nie część przygotowań pod rywala?
Znaczy wiesz co, jakieś tam urywki gdzieś tam na TikToku mi wyskakiwały, ale jakoś tam specjalnie się nie przeglądałem, bo co, no, rusza się jak wóz z węglem, no to co ja tam mam się przygotowywać?
A to ten wóz z węglem to cię kurwa zniszczy w tej klatce. On od ciebie szybszy, dynamiczny, chłopie.
Dobrze.
Ty nawet nie masz siły.
Będzie i dycha, i prycha, i rusza, i bucha, jak lokomotywa.
Nawet nie masz czym przyjebać. Nikogo nigdy nawet nie znokautowałeś, gościu.
Ale wygrywam. A ty znokautowałeś kogoś?
No,
Raczej Alana miałeś znokautować w pierwszej rundzie w 30 sekund, ale nie no, sorry, COVID miałem, o Jezus.
No tak, no ale jak spierdalał przez całe 3 rundy, no to co? Jak też tak będzie spierdalał, tak macie znokautować.
Powiem ci tak, bardzo łatwo szuka się wymówek na swoje słabe zachowania.
Ale na pewno będzie spierdalał jak Alan. Z jednej łapanki jesteście.
Tak. No widzisz, a co, zamierzasz mnie gonić, czy co? Przecież powiedziałem ci raz, że zamierzam się z tobą napierdalać normalnie, a ty dalej kreujesz swoją...
No dobrze, Alan też tak mówił. Alan też tak mówił, że się będzie napierdalał. A każdy widział, co robił.
No dobra, tylko że Alan nie jest mojego pokroju sportowcem.
Zamknij tam mordy i się nie odzywaj, nieproszony, kurwa. No to chodź, chodź, tutaj powiesz, co masz do powiedzenia.
Właśnie...
No to podejdź. A co ja mam za tobą biegać?
O! Alan Kwieciński jest z nami.
No chodź. Pies do pana czy pan do psa, kurwa? Ty, zaraz będziesz parówo przepraszać, kurwa, oficjalnie. Cioto jebana, więc zamknij mordy, się nie odzywaj.
Poczekajcie, ale on teraz nie ma jakby głosu w ogóle, go nie słychać. Poczekaj, Alan, dawaj tutaj.
Alan, chodź do nas.
Więc siedź tam z pizdą cicho.
Brawa!
Alan, nie kradnij tego show. Alan, nie rób tego.
Po co ta parówka biegająca tu przychodzi, kurwa? Po co?
Panie i panowie, Alan Kwieciński. No, Alanie, nie planowałeś chyba dzisiaj być na tej scenie, ale coś sprawiło, że się tu pojawiłeś.
Znaczy ja celowo tutaj przyszedłem, bo wiedziałem, że ten będzie mnie obrażał i powiedziałem sobie, że może mnie obraża w internecie, ale jeżeli tutaj będzie coś obrażał, to od razu, wiesz, to od razu też wezmę swój głos, zabiorę, prawda?
O kurwa, przestraszyłem się normalnie, kurwa, aż o ja pierdolę.
Bad boya już się zrobiłeś, już fryzurka na boczek, już trochę imidż zmieniłeś.
A co ci to przeszkadza?
Good boy teraz jest.
Jest good boy, no.
No.
Jest good boy, już nie ma bad boysa. No.
Good boys, good boys, what you gonna do when we come for you?
Kurwa, duet, duet, duet. Dwie cipki się dobrały, kurwa.
Alan?
O Jezus.
Weźcie się może wyruchajcie w dupę.
Ja przynajmniej pokazałem serducho.
Gdzieś tam, kurwa, na rogu.
Miałeś mnie, kurwa, miałeś mnie znokautować w pierwszej rundzie przez 30 sekund.
Ja ci mówię.
Ja pokazałem serducho do walki.
Ale spierdalałeś cały czas, kurwa.
Ale gdzie spierdalałem? Podejmowałem normalnie rękawice, proszę cię.
Co ty spierdalałeś przez całe 3 rundy, wieśniaku jebany, kurwa.
Oczywiście. To, że miałeś ty, to, że ty nie jestem żadnym jebanym.
Nie jesteś wieśniakiem, kurwa.
Morda siebie, kurwa, jak ktoś ci mówię, kurwa się stylizuję.
Denis, a ty nie potrafisz normalnie mówić, tylko
To spójrz na siebie, to zamknij dupę, się nie wpierdalaj w nie swoje sprawy, kurwa.
Nabił, to jest wieśniak właśnie, to jest wieśniak.
musisz, kurwa, wieśniaku chuju pedale?
Nikt go, kurwa, nie wychował, nikt.
Wieśniak to jesteś ty, kurwa, idź stąd w ogóle.
Nie obrażaj ludzi ze wsi. Ludzie ze wsi zbierają plony.
No właśnie, Lukas też zasługuje na szacunek.
Tak, dokładnie.
Kultury niż on, na pewno.
Bierz kolegę i wypadł.
No. Jak to Nikoś powiedział,
Ale po chuj tak stoisz, po chuj tak stoisz.
jesteś tylko dlatego tak duży, że ci na to pozwoliłem, bo na moich plecach, tak jak ty obrażałeś Don Diego, tak jak ty obrażałeś Don Diego, że...
Na jakich twoich plecach, na jakich twoich plecach? Ty dostałeś walkę dzięki mnie, pajacu.
No właśnie nie.
No jak dzięki mnie?
Wszyscy dostają walki
Ja podjąłem
Ja pierwszy
dzięki
rękawice,
podpisałem,
Denisowi.
gdzie ty z takimi zasięgami, gdzie ty z takimi zasięgami byś gdziekolwiek
zamknij japę, ale nie piłuj
Pali.
zawalczył? Ja mam dużo większe od ciebie zasięgi.
słuchaj, weź nie piłuj tą mordą. Ja pierwszy podpisałem kontrakt z High League, później ty podpisałeś, kurwa, więc chuja nie pal.
No dobrze, bo nikt nie chciał z tobą się bić, tylko ja podjąłem z tobą rękawice.
Halo.
Jak nikt nie chciał się ze mną bić?
Oczywiście. Nie chciał się z tobą bić, ja
Gościu,
Denis.
podjąłem rękawice z tobą.
ja mam wielu zawodników, z którymi się mogę bić w ciężkiej wadze.
Dobrze.
Panowie.
Dziękujemy serdecznie.
Wypierdalaj stąd, raz, kurwa.
Alan miał okazję się wypowiedzieć. Alan Kwieciński.
Raz.
Raz, e-konfidencie, ciągnij się stąd.
Jak coś, to się nie boję z tobą rewanżu, od razu mówię. Ja gadałem już z moim menadżerem po nowym roku jak najbardziej, bo do końca.
To bijemy się na The War? Bijemy się na The War?
Nie, nie bijemy się, bo nie dam ci kurwa tej promocji twojej gali.
A czemu nie?
Możemy się bić tu, albo gdzieś indziej na gali.
Ale jesteś za słaby, gościu, będziesz znowu...
Oczywiście, że tak. Nie, nie
Ale
Jeszcze spierdalał.
będę spierdalał.
Alan, na piąstkówki?
Oczywiście, oczywiście możemy się bić w MMA.
Ja pierdolę, kurwa, samobójca normalnie.
Alan, podziękujemy ci.
No, Malik,
Przejdźmy do sedna właściwie, do naszego wątku.
Ale poczekaj, weź dokończmy to.
Malik, mogę mieć do ciebie, Malik,
Ach, mordo,
Gość chce
prośbę?
w internecie to wszystko dogadamy jeszcze
rewanż, gość chce rewanż.
Malik, prośba do ciebie wielka.
ewentualnie.
Ustąp miejsca Denisowi, stary, bo to on tutaj wszystkie walki kontraktuje, stary, no jesteś niepotrzebny.
Jesteś za tępy, jesteś za tępy, żeby to...
Sorry.
Zawstydziłem się teraz, szczerze powiedziawszy.
Za tępy jesteś, żeby to zrozumieć, o co w tym chodzi wszystkim.
Nie mów do lustra, powiedziałem ci już tyle razy.
Mówię do ciebie, mówię do ciebie.
No, to mów do mnie jak do człowieka, a nie jak do zwierzęcia, jak do siebie.
Toż ty jesteś kurwa małpa, wyglądasz jak małpa, no tak mówię tak do małpy, kurwa.
No. No widzisz, i tutaj pokazujesz swój poziom, oceniając po wyglądzie.
Do fryzjera, do fryzjera, do fryzjera idź, zainwestuj w fryzjera. Mam
Ale
Ty zainwestuj w tiktaki, bo ci jedzie, cytując klasyk.
dobrego w Toruniu, mogę ci polecić. O kurwa, ale ty jesteś kurwa zabawny gościu.
No zupełnie jak ty.
Denis, pytanie do ciebie. Tak troszkę zaczęliśmy i troszkę zrobimy taką klamrę, bo mówiłeś między innymi, że Don Diego jest chorągiewką bez szacunku i bez zasad. Ty jesteś człowiekiem, który zawsze mówi o tym, jak ważne są dla ciebie zasady i żeby się ich trzymać. Jakie zasady według ciebie złamał twój przeciwnik i czy chcesz go za to ukarać?
Ukażę go w klatce, już wszystko co możliwe, wszystko złamał. Już nie pamiętam, od czego to się zaczęło.
Okej, a może ty będziesz w stanie powiedzieć w takim razie?
I jestem teraz troszkę wkurwiony, bo przyszła ta parówka, ta e-konfident internetowy, tak zwany nowy. Już mi się nie chce rozmawiać, odechciało mi się. Przychodzi, robi pokazówkę, kurwa.
właśnie jak to jest, słyszysz? Mordo, weź to stwierdzenie konfident wyjaśnij.
Ale jak mam ci papier pokazywać? A jak na gębę się rozpierdalasz, to jak mam ci papier pokazywać, chłopie? Jaki wózek? A jesteś z nim do sprawy, parówo? A jesteś z nim do sprawy? A kto się buja z konfidentami, kurwa, parówo jebana, kurwa, skończona? Zamknij mordę, z konfidentami się bujasz, chłopie, na zdjęciu jesteś, kurwa. Oficjalnie jesteś zwykłą parówą. Kto się z konfidentami zadaje, jest tak samą parówą, jaką on. Więc chuj ci w dupę.
Dobrze, panowie, i na tym jakże poetyckim akcencie zakończmy.
Ty. Tyle to ci, kurwo, wejdzie zaraz do dupy, cwelu jebany.
Ej, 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 ej! Zostaw go! Zostaw! Zostaw go!
O Jezus. Ale powiem wam, że tutaj się dobrze na to patrzy stąd.
Lejcie się tam! Haha, dziękuję! <laughs> Love you guys! Ale jazda, co się porobiło?
Dobrze, drodzy państwo, zapraszamy z powrotem Denisa tutaj do nas. Przyszedł czas na face to face'y.
O właśnie, Denis, i takich zachowań chciałbym ciebie oduczyć kiedyś, stary, kurwa, ty naprawdę pokazujesz tylko tym.
Zapraszam tutaj ochronę, cała ochrona, proszę tutaj z nami na środek, w pełnej gotowości. Malik jest z nami. Zapraszamy najpierw dziewczyny, Zusię i Aniela. Wielkie brawa dla dziewczyn. Chodźcie, chodźcie. Czy macie sobie coś do powiedzenia na tym etapie? Pozycja bokserska w kierunku publiczności.
Widzę, że zostały jakieś ruchy <laughs> po starej postaci.
Wielkie brawa, Zusie, Lil Masti, Lethwei, boks birmański! Będzie się działo! I ja wam przypominam, kochani, w tym momencie chłopaki się szykują i proszę was, panowie, proszę o to, żebyście tutaj też trzymali się zasad i żebyście tutaj wyszli do face to face'a, a nie do bitki. A wam przypominam oczywiście o tym, że widzimy się już 4 czerwca. Bądźcie z nami na żywo, kupujcie bilety, bądźcie z nami drogą pay-per-view. Zapraszam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. highlife.tv. A tymczasem Denis kontra Don Diego. Bądźcie charakterni, nie startujcie do siebie. Jeżeli macie coś do powiedzenia, proszę bardzo. Niech przemówią słowa, nie pięści. Jeszcze nie teraz. Bardzo dobrze. Pełna kultura, panowie. Po sportowemu.
Po prostu, uśmiechaj się.
Uśmieszek zmiażdżę w tym młody.
A, spróbujesz.
Oj, ci zmiażdżę.
Ale jak nie zmiażdżysz, to wtedy będę śmiać się jeszcze bardziej, tak.
Zobaczymy. Nie wstyd z tobą przegrać, ale cię rozpierdolę jak żabę.
Szeroko bardzo. A mi będzie wstyd z tobą przegrać, stary. Ale nie boję się tego.
To ci będzie wstyd, to ci będzie wstyd.
Sorry, normalnie.
Ciesz się chwilą.
Idzie.
Panowie, pozycja bokserska do publiczności. Proszę bardzo. Denis przez cały czas nie spuścił wzroku z Don Diego. Wielkie brawa!